Jeszcze w tym roku Wielkopolski Fundusz Rozwoju przedstawi nowe produkty finansowe dla przedsiębiorców. Szkolenie na ten temat dla przyszłych beneficjentów z Wielkopolski Wschodniej zostało zorganizowane 12 października w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Koninie. Każde mikro, małe i średnie przedsiębiorstwo prowadzące działalność może się zgłosić do Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju po wsparcie finansowe.
Spośród ofert, które dostępne mamy dzisiaj, to m.in. pożyczka Ekspansja, pożyczka, która jest przeznaczona dla przedsiębiorstw, które chcą zaistnieć na rynku zagranicznym, pożyczka regionalna, czyli ta pożyczka, która pozwala naszym przedsiębiorcom aplikować i uczestniczyć w przetargach realizowanych przez jednostki samorządu terytorialnego i wreszcie linia finansowa przeznaczona dla pośredników finansowych po to, by wzmocnić finansowo tychże pośredników.
Podejście takie ostrożnościowe też musimy zachować.
Dodatkowo przygotowujemy kolejne dwa produkty, które są na etapie konsultowania, już niebawem wdrożymy. Jest to pożyczka obrotowa i pożyczka lokalna.
Pożyczki obrotowa i lokalna mają szczególnie wspierać przedsiębiorczość w powiatach będących w trudnej sytuacji.
I tutaj właśnie powiat kolski, słupecki, koniński czy turecki będą preferowane i będą mogły otrzymać dla swoich przedsiębiorców bardzo dobry produkt finansowy, bardzo konkurencyjny na rynku, który pozwoli na to, żeby rozwijać mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa.
Pojawia się jednak pytanie o konkurencyjność tych pożyczek, na przykład w porównaniu do ofert banków.
Stajemy się powoli coraz bardziej elastycznym podmiotem, który udzieli wsparcia w odróżnieniu do tych, które już obecnie istnieją, czyli banki komercyjne, które mają dosyć skostniałą strukturę i pole manewru jest zdecydowanie mniejsze niż w takim podmiocie jak nasz.
Jednak najcenniejszy jest głos przedsiębiorców.
W ekonomii jest najważniejsze to za ile. Jeśli porównamy bank, bank zawsze musi więcej zarobić, są większe koszty, są większe odsetki, większe spłaty, natomiast tu po ustaleniu zasad, ta zasada jest stała i niezmienna. Jest dużo, dużo mniejsza niż to, co proponuje w tej chwili bank.
Bo Wielkopolski Fundusz Rozwoju to przede wszystkim partner dla przedsiębiorców szukających zewnętrznych źródeł finansowania, a to partnerstwo dobrze służy rozwojowi wielkopolskich regionów.